Witam, dzisiaj wam pokażę chyba dwie aplikacje, chyba nawet od jednego twórcy. Są aplikacje, no takie do prankowania kolegów i koleżanek, znajomych. No nie pokażę wam moich kawałów, bo, no bo numer zobaczycie do kolegi, a ja nie chcę. A no i pokażę wam na przykład przykładowe jakieś, które oczywiście przesłuchałem już wszystkie. Powiedzmy, takie śmieszne to jest to też.
Halo?
Tak, słucham.
Halo, dzień dobry. Jestem pana sąsiadką. I widzę, że pana komputer od jakiegoś czasu jest podłączony do mojego Wi-Fi. No, dlatego chciałabym zapytać, czy przypadkiem nie okrada mnie pan z Wi-Fi?
Słucham? Nie, no przykro mi, to pomyłka.
A tak słuchając, to ja wam powiem,
Ja mam własny modem.
Halo? Przepraszam. Źle pana słyszę. Halo?
Halo?
żebyście to wpisali w tej aplikacji, tutaj,
Tak? Teraz mnie pani słyszy? Mówiłem, że mam własne Wi-Fi.
Tak? Halo?
identyfikator, wpiszcie ten kod, co tam u góry jest, będzie w li <clears throat> będzie link.
Słyszy mnie pan? Problem w tym, że nie tylko ma pan czelność okradać mnie z Wi-Fi, ale też ściąga pan mnóstwo filmów i mój internet jest przez to bardzo wolny. Mógłby pan przynajmniej ściągać filmy w nocy?
No i co pani mówi? No to mój internet jest wyjątkowo wolny.
Pornoski.
A może to pani mnie okrada z Wi-Fi, co?
Yy, Okej. W każdym razie dzwonię, bo zbieram podpisy wśród lokatorów, by nasza wspólnota udostępniła nam darmowe Wi-Fi dla wszystkich mieszkańców naszego osiedla. Wówczas wyszłoby to dla nas najkorzystniej. Nie musielibyśmy płacić. Byłby pan zainteresowany takim rozwiązaniem?
Naprawdę? No oczywiście, to świetny pomysł. Myśli pani, że to możliwe? Szczerze mówiąc, byłbym zainteresowany takim rozwiązaniem.
Dobrze. W takim razie pismo z podpisami wrzucę panu do skrzynki, dobrze? Nareszcie będziemy mieli darmowe Wi-Fi dla wszystkich. Darmowe Wi-Fi, darmowe Wi-Fi, darmowe Wi-Fi.
No i coś takiego.
Halo?
No i są jeszcze tutaj takie różne, jak, jak coś to sobie pobierzcie. <clears throat> Linki wam wrzucę, to jest jedna aplikacja, druga jest identyczna. Widzicie? A nie, to jest ta sama. O, a tutaj pokażę wam tą drugą. Jest identyczna, tylko po prostu e, dwie aplikacje lepiej mieć zawsze, bo można sobie dwa kawały dziennie, bo tak to możecie tutaj kupić kawał. Jeśli wpiszecie ten kod i kupicie kawał, no to to jest no opłacalne dla, dla wam się nic na tym nie tracicie, a co ja, kurczę, kawał mogę komuś wywinąć na przykład wtedy, wtedy no, no będzie śmiesznie. No. No i tutaj ten kawał wam, to wam, ten, ten dolny ne, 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 nie, ten dolny ne. Weźcie ten górny. No i ogółem wam to bardzo polecam. Te, te. No i te dwie aplikacje chciałem wam przedstawić. Ogółem może mm, wrzucę wam tam link do tego, jak kolegę sprankowałem. No i ja się z wami no żegnam. Na razie, no i cześć.